Dzień dobry, Jakub Pierzankowski, zapraszam na przegląd wiadomości wideo. Dziś w programie Święto patrona Szkoły Podstawowej nr 2, Szpital z nową kanalizacją, Choinka 2013, Debiut Szlachetnej Paczki w Łowiczu, trzeci Powiatowy Festiwal Piosenki, kolejna wygrana Księżaka Łowicz. Można już korzystać z miejskiego lodowiska położonego na Orliku przy ulicy Bolimowskiej. Lodowisko będzie czynne od poniedziałku do piątku w godzinach od 14 do 20, natomiast w weekendy od godziny 10 do godziny 20. Koszt wypożyczenia łyżew wynosi 6 zł.
Aura pokazuje nam prognoza pogody, że prawdopodobnie w sobotę powinniśmy otworzyć lodowisko, czyli najbliższa sobota to jest, żeby nie skłamać, 7 grudnia.
I to jest lodowisko to przy Orliku.
Tak, Bolimowska 15 na 19, boisko do koszykówki orlikowskie zostaje zawsze na okres zimowy przemienione na lodowisko.
I na jakich zasadach ono będzie funkcjonować w tym sezonie?
Czyli sprawdziło nam się już w poprzednich sezonach, jest wypożyczalnia, mieszkańcy Łowicza korzystają nieodpłatnie. Lodowisko będzie czynne od godziny 10 do 20 w sobotę i w niedzielę, natomiast w normalnym okresie, czyli w tygodniu, jest od 14 do 20, na które serdecznie oczywiście zapraszam wszystkich.
W piątek 6 grudnia w Szkole Podstawowej nr 2 imienia Adama Mickiewicza odbyła się uroczystość szkolna poświęcona patronowi szkoły. W pierwszej części uroczystości wręczone zostały nagrody dla laureatów konkursów Bajki Adama Mickiewicza oraz Życie i twórczość Adama Mickiewicza. W części artystycznej zaprezentowali się uczniowie szkoły, którzy przedstawili twórczość poety. Uczniowie recytowali wiersze, opowiadali bajki dla dzieci oraz przedstawili i omówili poszczególne księgi ponadczasowego dzieła, jakim jest Pan Tadeusz. W ubiegłym tygodniu zakończył się drugi etap budowy kanalizacji deszczowej na terenie szpitala w Łowiczu. Inwestycja obejmowała przebudowę starej oraz budowę nowych elementów kanalizacji deszczowej poprzez wymianę rur oraz studenek przelotowych, które pozwolą odprowadzić wodę z terenu szpitala. Inwestycja kosztowała ponad 360 tysięcy złotych. Mimo silnego wiatru oraz deszczu ze śniegiem, łowiczanie chętnie przybyli na miejską zabawę choinkową. Choinka 2013 po raz pierwszy od 20 lat zorganizowana została w hali OSIR nr 2 przy ulicy Topolowej.
Pierwszy raz w historii łowickiej choinki rozpoczęła się ona od głównego losowania nagród, które zawsze odbywało się na koniec imprezy. Podczas tegorocznej zabawy dwóch łowiczan, Łukasz Gawroński i Piotr Malejka, którzy razem z choinką świętowali swoje 20. urodziny, otrzymali kosze ze słodyczami oraz tort.
A pana Piotra zapytamy po prostu, jak smakował ten tort. Kawiarnia u dziennikarzy na ulicy Pijarskiej ufundowała właśnie ten pyszny, wspaniały. A jest
A jest pan Piotr Malejka.
Słuchajcie, to może wszystkiego najlepszego, panie Piotrze.
Debiutująca na terenie Łowicza i okolic Szlachetna Paczka pomogła 41 rodzinom. W miniony weekend w sali gimnastycznej Zespołu Szkół z oddziałami integracyjnymi zaaranżowany został magazyn szlachetnych paczek. To tam przez 2 dni darczyńcy przywozili swoje pakunki, które niezwłocznie były wywożone do obdarowywanych rodzin. Wiele z nich wyraziło zgodę na kontakt z darczyńcą, a kilka na kontakt z mediami. Wszystkie te wizyty były niezwykle emocjonujące. Szlachetna Paczka to niesamowita energia, głębokie jej emocje i szczera radość z niesienia bezinteresownej pomocy.
Bo chciałam pomóc potrzebującym rodzinom z Łowicza i z okolic i poznać dużo sympatycznych osób, takich jak Karolinka, która właśnie tam do mnie macha.
Świetnie jest pomagać, świetnie jest patrzeć na rodzinę, która się cieszy, gdzie dzieci biegają szczęśliwe, mające rzeczy takie, których nigdy nie dostały.
Wydaje mi się, że to jest naturalne, że każdy w sobie nosi to, że chcemy innym pomagać.
To jest taka bardzo, bardzo, bardzo mądra pomoc rodzinom. To jest dla mnie szlachetna paczka.
Co ja myślę? Ja myślę, że to jest coś wspaniałego, że to jest takie bardzo mądre pomaganie, bo samo pomaganie to można sobie pomagać i pomagać, tylko właśnie takie, żeby pomogło, żeby było konkretne, to jest coś wspaniałego i myślę, że gdyby ludzie byli, bo może wiele osób chciałoby otrzymać taką pomoc, tak? Tylko ludzie obawiają się, że jak już coś medialnego ma być w tym zawarte, to mówią z góry nie, tak?
A proszę powiedzieć, jak pani wspomina ten pierwszy kontakt z wolontariuszem? Jak ktoś zapukał do drzwi?
To znaczy, Jak wspominam, no nie mogłam uwierzyć w to, <laughs> że po prostu, że jednak, tak? Bo zawsze mi się wydaje, że może ta pomoc to jest, no może jeszcze nie dla mnie, może dla kogoś innego, a jak usłyszałam, że to jednak może się zdarzyć, tak? Bo to byłam zadowolona, szczęśliwa, bo dla nas to bardzo wiele znaczy, tak?
A co by Pani dzisiaj chciała powiedzieć tym uczniom drugiego LO, którzy pomogli Pani i Pani rodzinie?
No, nie spodziewałam się, że są tacy szlachetni w ogóle. No, coś wspaniałego. Taka młodzież bardzo rzadko, znaczy mamy młodzież bardzo fajną, ale no, wsparli koleżankę tak fantastycznie i całą rodzinę, że no, nie spodziewałam się, że są tacy wspaniali. Bardzo im dziękuję za poświęcenie, za zaangażowanie, bo to tak w takim krótkim czasie w ogóle i w ogóle zachęci, tak? No wspaniała młodzież, wspaniała szkoła, wspaniali profesorowie w ogóle.
Paulina Gawrońska oraz duet Angelika Drzewiecka i Sonia Kostrzewa wygrały najbardziej prestiżowe kategorie trzeciego powiatowego festiwalu piosenki Zduny 2013. Organizatorami festiwalu była Biblioteka i Dom Kultury Gminy Zduny oraz Starostwo Powiatowe w Łowiczu. Historia festiwalu sięga 1999 roku, który przez wiele lat nosił nazwę Powiatowego Przeglądu Piosenki Dziecięcej. Obecnie festiwal rozwinął się na tyle, że adresowany jest do wszystkich kategorii wiekowych.
Powiedziałam, że do ciebie przyjdę, nie przyszłam. Powiedziałam, że za ciebie wyjdę, nie wyszłam. Powiedziałam, że nie umiem zdradzić, umiałam. Powiedziałam, że się chcę poprawić, a nie chciałam. Powiedziałam, że nie zapominam, nie wiem. Raz już była przecież taka zima bez ciebie. Przysięgałam, jesteś całym światem, niemądrze. Obiecałam, wrócę tu przed latem, a skądże? Bo Ja tak mówiłam żartem, dobry żart jest tylko wart, a ty oczy masz uparte, ty budujesz domek z kart. Czasem walnę coś w rozmowie, żartem snuję jakiś plan. Ja ty zaraz myślisz sobie, przywiązujesz się na stan. Ty tak nie znasz się na żartach, aż mnie czasem bierze złość. Ja ci mówię, idź do czarta, mam dosyć ciebie dość. Ja ci mówię, idź do czarta, mam dosyć ciebie dość. Powiedziałam, że już nie zadzwonię, dzwoniłam. Powiedziałam, idź już lepiej do niej, kręciłam. Powiedziałam, nic już nie pamiętam, a jakże? Powiedziałam, cóż, nie jestem święta, to fakt, że okłamałam ciebie tyle razy, mój miły. A jakoś na to nie brak mi fantazji i siły. Powiedziałam, już nie będę czekać, czekałam. Bo czasami chce się do człowieka, jak chciałam. Tylko tak mówiłam żartem, dobry żart jest tylko wart, a ty oczy masz uparte, ty budujesz domek z kart. Raz palęłam coś w rozmowie, tyś się zerwał i w tył zwrot. Pomyślałeś, widać sobie, czas by zmienić wreszcie port. Gdy uskładasz już na bilet, okręt zacznie parę pruć. To w koluszkach w Mińsku, w Chile, ja cię znajdę, krzyknę wróć. To w koluszkach w Mińsku, w Chile, ja cię znajdę, krzyknę wróć.
Księżak Łowicz zwyciężył trudny mecz z KS Pułaski Warka 81-77. Mecz był niezwykle emocjonujący. O zwycięstwie zadecydowały ostatnie sekundy tego pojedynku.
No na pewno z wyniku możemy być zadowoleni, ale z gry na pewno nie. Cały czas staramy się udoskonalać naszą grę. No był fajny fragment, znowu odjechaliśmy przeciwnikom i potem znowu jakaś, no nie wiem jak to nazwać, kurczę, rozluźnienie. Pozwalamy przeciwnikowi wrócić do gry, no i nerwowa końcówka, w której wszystko się może zdarzyć tak naprawdę i jeden rzut mógł decydować o tym, żebyśmy przegrali. I nad tym musimy pracować, bo potencjał mały mamy, ale nie umiemy go wykorzystać. No, są momenty fajnej gry, a potem odpuszczamy i przeciwnik, wiadomo, że jak przeciwnik zaczyna dochodzić, to łapie Łapie jakby taki wiatr w żagle i zaczyna mu wszystko wychodzić, to różnie się może tam potoczyć końcówka.
Czy Księżak awansuje?
No na pewno zrobimy wszystko, żeby awansował. No nie chcę tutaj jakiejś deklaracji składać. My jako zawodnicy walczymy w każdym meczu i na pewno będziemy walczyli do końca. Zrobimy wszystko, co w naszej mocy. Jak będzie, przyniesie oczywiście to przyszłość i przyszłość pokaże.
Dziękuję za uwagę. Jakub Pierzankowski.